Lecą. Zasiądźmy w leżaczku. No, czołg spadł jeden. Trudno.
Oj.
O Jezu, piesek.
No.
Dobra.
Jakby Grzegorza nie odstrzelić.
Drugi piesek.
Jezus Maria, pies tam nie spadł.
Lol.
No.
Ty, drugi.
No, mówiłem, drugi.
Co to było?
I właśnie po to są leżaczki.
Ja nie mogę go.
Raczej wypuśćmy Grzegorza.
Skrzynia mi tu zasłania.
Mam go. Co tam jeszcze te?
O, brama padła.
O, o! Dawaj go.
LOL!
Kurwa, jak flary wziął.
Widziałem! Jaki bezczel w ogóle, nie?
8. Yeah. Typ se stanął, patrzył, dobra, chuj, puszczam flarę.
To nam teraz zrobią jesień średniowiecza. Jezus Maria.
Jezu, tu?
No tu, no bo to blisko tą flarę puścił.
Panie Januszu, nie!
Dobra, 120 ląduje na środek, to nie ma co.
Boż, coś czuję, że chyba nie zrobimy tej misji.
No może.
Ale nas zalali.
Jest takie ryzyko, ale...
Nie ma żadnych dowodów na to, że te boty wiedziały o flarze.
Szybko leżaczek. Dobra, dobra, dobra.
O Boże, tam kolejny pies.
Kurwa. Dobra, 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 dobra.
Lol, kurwa, pomyliłem się broń. O kurwa, czołg!
Dobra. Tam kolejny piesek w oddali.
Kurwa, pieskowo jest, no.
Ale autentycznie.
Ta flara był taki bezczel.
Flara bezczel, no ale te leżaczki uratowały sytuację.
<laughs>
Jezu, flara jeszcze bliżej teraz.
Ja pierdzielę.
O, to nam spadną na głowę, panowie. To od razu nawet nie wiem, to jest.
Tak, to trzeba wyżej iść, Łukasz. Chodź, chodź wyżej.
Wyżej, tylko że wyżej to już jest to miejsce, którego musimy bronić. To jest ten problem.
Panie majorze, zajadą nas.
Ja pierdolę.
Boże.
Mhm.
This does not look good.
No. Wygraliśmy tymi flarami.
Bezczelne bydło.
Lol, jak wjeżdża. Punk. Orbitalek. Ta, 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 ta. Jezu, jak blisko ten piesek.
O, dropship. O, czołg.
Mhm.
I Hulk. Czego tu nie ma? A wiem, suppliesów nie ma.
O, znowu pies. Ja pierdolę. Zapieskują nas, panie majorze. Czy jakaś amunicja na Boga? Kurwa, tak ten leżaczek ustawiłem, że to się nie da strzelać z niego. Jest jakaś amunicja?
Chodź, no dobrze. Coś tam spada, no. No się właśnie leżaczkuje dobrze tutaj naprzeciwko głównej bramy.
Dobra, będę recoilesował w takim razie. Łukasz, nie chcę nic mówić,
No.
ale chyba poszła flara.
Kolejna flara.
<laughs> Dobra, siada w plecaczek. O, nice. Piesek.
O kurwa, jebana beczka. O dobra, udało mi się odstrzelić mu wieżyczkę.
O, ammo się skończyło.
Ile tego na Boga jeszcze przyleci?
No, to się dopiero rozpędza. Dawaj, mortarku.
O, wylądowałem w środku robotów, jak miło, nie?
Leżaczek numer 2.
Weź mnie przyzwij. O, ale masz widoki.
Kurwa, piesek tam. A nie, to czołg. <laughs> Jak wjechał na górę. Widoki dobre.
Kurwa, normalnie jak na jakiejś wojnie.
Coś tam jest, ale... O, dobra, dostał.
Boże, jeszcze żyjemy.
Mhm.
O, Boże, Grzegorz, to ty, już myślałem, to Strider. Już miałem do niego strzelać.
No.
Oj, dostałem.
Patrz, Grzegorz, bo tu spada mortar obok ciebie, żebyś nie krążył, bo go zgnieciesz, szkoda by było.
O!
Oj.
Noż kurw.
Dostałeś czymś, no. Wracam na leżaczek, bo widzę, że się robi
Słabo się sprawdził dziś.
gęsto.
Wylądował ten dziwny czołg z rakietami.
O, mortarowiec w sumie. Kurwa, weź się skąd... Nie! Flara! Zobacz, gdzie!
Widziałem.
Ja pierdolę.
Will be fun. O, udało mi się ten czołg rozjebać przynajmniej.
Kurwa, czołg mi spadł na leżaczek, nie wierzę.
Ja pierdzie... O jest.
Mój leżaczek! A, gaz mnie zabił. Skąd ten gaz?
No, mnie teraz właśnie...
Kto miał gaz, przyznać się.
Ja nie, teraz mnie własny nalot zabije. O, zabił mnie własny nalot.
No No to zaczęło na głowę spadać, no.
No, z tymi flarami to polewkowe. <coughs> Ty, bo tam przy tym jest jakiś plebs.
Wiem, już zabijam. Zostały tylko dwa ostatnie, to już naprawdę jest niewiele.
Ale co dwa ostatnie?
No te baterie już dwie zniszczyli.
O.
A została ostatnia rakieta. Warto by było wytrzymać się tak mimo wszystko.
Hold the line!
Dokładnie.
Hold the door!
O, to dobrze, no. No, nie! Grzegorz!
Co?
Twój autokanon.
Twój ten. Autokanon zza pleców. Why? Czemu on tam stoi?
Udało się! Full control!
Lol, wylądowali centralnie na tym.
Tak.
Na ekstrakcji. No mnie Grzegorz zabił, nawet nie wiem czym. Grzegorz, ty się tam uspokój, no.
Tak.
Nie można tak. Kurwa, nie wierzę, że mój drop pod spadł do wody. Od razu killed by environment.
Jezu!
Don't leave us.
O, o. O, spadłem przynajmniej na pieska spadłem.
No. No kurwa, nie mogę wejść przez...
Jezu.
Nie mogłem wskoczyć.
<laughs> Jezu, ubili się na podjeździe, nie?
Ale nie, ja dobiegłem, nie mogłem ten, jakaś znowu niewidzialna ta.
Wiedziałem. Nie.